Dzień dobry, witam Was serdecznie w 2023 roku. Słuchajcie, zaczynamy na grubasie. Tutaj właśnie na podnośniku już Skoda Superb. No i sześciobiegowa skrzynia biegów. Straszny szum. Po odkręceniu półosi przegubów wychodzi na to, że coś na głównym ataku tutaj na wałku sprzęgłowym i tak dalej. Zobaczymy, wyjmiemy, zajrzymy do niej do środka i może zregenerujemy. A jak nie, no to wymienimy na drugą, zobaczymy jaki stan, czy będzie to opłacalne, regenerowanko tego. I co, bierzemy się do roboty. Skoda Superb gotowa, 2014 rok. Bierzemy się za demontaż skrzyni. Obejrzymy oczywiście sprzęgiełko, wszystko jak tam wygląda w środku, proszę bardzo. I zaczynamy 2023 na pełnej pompie. No słuchajcie, operacja trwa. Dobra, starczy. Słuchajcie, coś wam pokażę, tylko poszukam lampeczki. Pamiętajcie o jednej sprawie, że w tych skrzyniach tu jest taki bolczyk, ja wam pokażę. W tym miejscu, o tutaj. No, w tym miejscu jest taki bolczyk. Dobra. I jego trzeba do góry dać na włączonym tutaj, tak żeby zblokowało, jak chcemy spuścić olej, bo żeby tam po prostu nam się nic nie porozpadało w środku. A to bardziej chodzi chyba o ten czujnik, który musimy wykręcić do nalewania, ale my w tym momencie skupiamy się, żeby wymontować tą skrzynię. Widzę, że już brudna. Za chwileczkę wracamy dalej. Zostało nam jeszcze tylko odkręcić łapę i wyjmujemy ją na wierzch. I jedziemy dalej z tematem. Kod skrzyni MYP. I zobaczymy, co tutaj dalej się będzie święciło. Auto oczywiście zabezpieczone, żeby klientowi nie porysować tutaj błotniczka ani przodu. Za chwileczkę na stół operacyjny i będziemy działać w M-Power Garage. 2023 rok. 2023, tak, kurde, trzeba się przestawić. Także lecimy. Dobra, szybciutko i na temat, skrzynka wyjechała. Tutaj mamy 1.6 TDI, oczywiście tutaj w tym przypadku nie ma. Sztywne koło, nie ma dwumasy. Sprzęgło widać wymieniane niedawno, bo nawet ktoś tutaj widzę nie trafił w śrubki centrujące, ale nie wiem, czy czasem podejrzę, czy nie wymienimy uszczelniacza, jak już mamy skrzynię na wierzchu. A problem w skrzynce tutaj zademonstrujemy. Poczekajcie, żeby lepiej było. Wyjęte, uważajcie, jak zakręcę. Czekajcie, tak będzie lepiej słychać. Uwaga. Straszny szum. No, mi się wydaje, że po prostu łożyska tu siedzą i tutaj na głównym. Tym za chwileczkę jedziemy na kompanię i wrócimy i będziemy ją rozbierać. I zobaczymy, co tam siedzi.
Dobra, jest i ona. Wróciła z prysznicu. Z prysznicu wróciła. Teraz możemy spokojnie sobie rozbierać, bo nie będzie nam ten syf tutaj przeszkadzał. Wszystko mamy do rozbiórki, więc zaczynamy, zdejmujemy kołnierz i zobaczymy, co w prawej piszczy. Dlaczego ona tak strasznie szumi. Podejrzewam, że na głównym wałku sprzęgłowym tutaj będzie problem tkwił i działamy dalej. Poproszono mnie, żebym więcej nagrywał i pokazywał, jak rozbieram i tak dalej, więc już niebawem pomyślę nad takimi statywami i może coś więcej mi się uda pokazać. Aczkolwiek nie jest to łatwe, gdy się samemu pracuje. Z nakrętkami nie ma problemu, bo nakrętki nigdy nie pomylimy, a śruby musimy sprawdzić przed wyjęciem długości. Aczkolwiek jak będziemy kontrolować i składać programem Autodata, który posiada wszystkie parametry. Teraz sprawdzimy, czy śruby są wszystkich tych samych długości. I potem bez obaw będziemy mogli wkręcać, nie uszkodzimy kadłubu skrzyni. Następną grubszą robotę obiecuję, że Wam nagram już na statywach i zmontuję. Tymczasem tylko tak częściowo Wam pokażę. Rozbieramy najpierw tutaj, potem położymy sobie korpusem. Żeby było ciekawie, powiem Wam, że pierwszy raz w życiu robię regenerację skrzyni, <laughs> ale ja się niczego nie boję, więc po regeneracji od razu szwagier pojedzie tym autem do Belgii i będzie taki test, czy dojadą, czy nie. Albo w lewo, albo w prawo. Jeżeli dojedzie, to będziemy regenerować i skrzynię. Jak sami wiecie, koszty są ogromne. Drugiej skrzyni, już nie mówię tutaj o nowej. Tymczasem odwracamy, ja na chwilę robię przerwę, pokażę Wam potem, jak zdejmiemy tutaj ten korpus i może uda się namierzyć, co tam w niej szumi. A tymczasem przerwa.
Słuchajcie, działamy dalej i Wam powiem tak, wykręcając już poszczególne części, no synchronizatorki tutaj mamy już częściowo rozebrane, część ściągnięta, musimy jeszcze tutaj resztę powykręcać, żeby zdjąć ten kadłub. Już widzimy, że coś się dzieje, już są opiłki, czyli zobaczymy, czy jeszcze jest czas na uratowanie tej skrzyni. Myślę, że jeszcze będzie, bo dopiero zaczęła się głośno odzywać i szumieć. O, teraz przenosi strasznie. Także myślę, że jeszcze jest czas. O, tu widać opiłki, tu w magnesie, który zbiera, już trochę ich jest. Nie było tak źle, ale się pojawiły, więc myślę, że jeszcze odratujemy. Rozpołowimy teraz i zobaczymy, co tam dalej. Na razie wszystko sobie tutaj porcjujemy elegancko. A jak nie damy rady złożyć, to posłużymy się autodatą, która na pewno nam pokaże co, gdzie po kolei założyć, aczkolwiek nie jest to nic skomplikowanego. Ktoś to złożył, więc czemu mielibyśmy tego my nie zrobić? No dobra, czas spróbować właśnie z jakimś statywem. I wam powiem, że udało nam się ściągnąć tutaj wszystkie te tryby. Użyliśmy do tego oczywiście specjalnych różnych typu ściągaczy i tak dalej. Mało co używaliśmy młotka, ale nieraz delikatnie młoteczkiem trzeba. Zdejmiemy cały ten korpus. No i tutaj mamy całą skrzynkę, kolejny magnes, na którym jest kupę opiłków. No i co? Myślę, że któreś z tych łożysk siadło, ale bardziej to na głównym. Tu jest jakaś sprężynka jeszcze. Wyjmiemy teraz cały ten wałek. O, karta siedzi bestia. Tu musimy odkręcić jeszcze od przerzutki śrubę. O, w ten sposób. Wtedy całość nam wyjdzie do góry. Tu jest sprężyna, trzeba uważać. Jak zdejmiemy cały ten czop, możemy od podstaw przejrzeć łożyska. Prawdopodobnie będzie walnięte to łożysko tam, na głównym wałku sprzęgłowym. Tutaj wszędzie wszystko ładnie. A zobaczymy, co powymieniamy, co dostaniemy. Pewnie zestaw łożysk pomyjemy, złożymy. Będzie latało. A tak tym bardziej Dobra, rozbieramy dalej. Jak rozbiorę te przerzutki, to teraz nie będę nagrywał, bo może gdzieś polecieć któraś sprężynka i trzeba obserwować gdzie, żeby potem było z czego złożyć. Będziemy działać dalej. A tymczasem pauza, zobaczymy, jak statywik działa. Słuchajcie, tak się zagalopowałem, że kurde zapomniałem wam pokazać składania. Ale ogólnie przerzutki udało się poskładać. Mamy, wszystko już pracuje tutaj. Także jeszcze założymy dekiel. A potem na koniec wam powiem, co zostało zrobione w tej skrzyni. Tylko najpierw zobaczymy, czy ona będzie śmigała. Ale jest w całości, jest w całości. Tak silikonik ładnie musi tutaj pasta być, to jest bezuszczelkowo, żeby nie wiadomo ile tego nie było, żeby w środku tak to fajnie musi wyglądać. Potem jeszcze na koniec umyjemy. No i co, będziemy montować do auta. Co prawda mamy godzinę pierwszą w Empory, a nie, tu zegarek już w biurze. Ale do rana myślę, że jeszcze wrzucimy to w budę, bo jutro kolejne wyzwanie. Ale też Skoda Superb, ale tam wtryskiwacz, więc na razie przerywamy i potem już po montażu się odezwę i potem opowiem na koniec, jak poszło. Słuchajcie, mamy to ostatnie tutaj szlify, napełniamy olej. Procedura napełniania oleju, zblokowanie tego dżingielka, który jest tutaj. Tam, o, widać taki, trzeba do góry. I potem następnie przez czujnik wlewamy olej. Olej w tym przypadku SPE 70 GL Febiego taki stosujemy do tej skrzyni. 1,9 litra. I co? Za chwilę testy. No słuchajcie, takie nietypowe zakończenie tego filmu odnośnie tej Skody. Tak, podołałem zadaniu, skrzynia została naprawiona, dojechała już do Belgii. Także nie jest tak źle jak na pierwszy raz, aczkolwiek była jedna skucha. No ale uczymy się na własnych błędach, teraz już nie będę się bał w ogóle robić manualnych skrzyń. Już Wam szybciutko pokażę, nie mam co prawda auta, bo auto pojechało, ale szybciutko Wam rozrysowałem, w czym był problem. Problem był taki, że wszystko było elegancko, skrzynia się uciszyła, ale przy wrzucaniu piątego biegu był leciutki zgrzyt czuć było w ręce pod gałką biegów, zmiany biegów i po prostu był problem lekko z synchronizatorem, a już Wam powiem dlaczego. Jest tam taka przesuwka, ale to nie była wina tego, tylko po prostu się rypłem. Trzeba się przyznawać do błędów. Już Wam nie mam auta, ale tak, jest tam taki koszyk który suwa się po tych zapadkach, po tych pieskach tak zwanych. I bardzo minimalnie różnią się te wpusty. Są trzy wpusty są minimalnie węższe pod te pieski, a trzy wpusty są troszkę większe, żeby synchronizator, który chodzi, żeby miał luz i czas na wysynchronizowanie. I po prostu składając, rypłem się i pieski włożyłem w te delikatniejsze, luźne wpusty. I tu był cały problem, po prostu nie było czasu na wysynchronizowanie, synchronizator nie miał czasu wysynchronizować tego biegu i był ten lekki zgrzyt. Po zamianie trzech piesków, przełożenia i koszyka w drugą stronę, czyli o jeden ząbek, w włożeniu normalnie sprężyn, bo tu nie idzie się pomylić, także tutaj wszystko było złożone dobrze. Jedynym problemem było, że walłem się w tej minimalnej różnicy, aczkolwiek to bardzo długo patrzyłem, żeby się dopatrzyć, o co tam kaman, ale doszłem, udało się, auto zostało złożone, pojechało do Belgii. Także następnym razem może jakąś skombinuję do rozrysowywania takich rzeczy i będziemy rozrysowywać, będzie to tak mniej więcej wyglądało. Ogólnie udało się, skrzynia zrobiona, więc od dziś nie będę się bał naprawiać manualnych skrzyń, bo dla mnie teraz to już będzie pestka. Będę uważał po prostu na te synchronizatory i następną skrzynią będzie już umówiony na marca Movano i tam zobaczymy, co tam się będzie działo. Także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne filmy, subskrybujcie kanał M-Power Garage and Music, bo tutaj będziemy teraz łączyć temat muzyczny, jak i mechaniczny, czyli dwie moje pasje, które kocham. Jak sami widzicie tutaj platynowa płyta, czyli związana z muzyką, certyfikaty szkoleniowe. Szkolenia, bardzo lubię jeździć na szkolenia, także kolejne już niebawem. Cały czas aktywnie. Pozdrawiam Was serdecznie, do miłego zobaczenia. Hej!